Klimat inwestycji w Polsce jest, jest bardzo dobry dla dwa tysiące siedemnastego. A oczywiście zawsze mogą być lepsze. Są pytania na, o kilka sektorów, kiedy będzie kluczowa decyzja o modernizacji wojska, o modernizację sektora energetyki i tak dalej, ale zawsze mogą być więcej pewność, więcej stabilność, na przykład z punktu widzenia prawa albo sądu, ale generalnie myślę amerykańskich inwestorów i nie tylko, ocena sytuacji bardzo dobra. Są kilka uwagi, na przykład dla sektora przemysłu ciężki i produkcji, na przykład, no, pewność i stabilność sytuacji na rynek energetyczny, ceny energii jest, jest bardzo ważna i to muszę patrzeć, że, że to jest dobra cena i dobre warunki dla inwestorów. Ale inni sektorów w, w informatykę, taki, taki outsourcing i inni taki badanie rozwoju, sytuacja jest, jest, jest bardzo dobra i to jest, jest bardzo zdrowe w moim zdaniem konkurencja między innymi miastami w Polsce dla nowych projektów. dwa tysiące siedemnasty powinien być kolejny dobry rok inwestycji. A wartość amerykańskiej inwestycji na przykład wzrośnie rok po rok. I co jest ważne, jest nie tylko nowe projekt inwestycji, ale inwestycje przez obecnych inwestorów. To jest więcej niż połowa kwoty całość inwestycji amerykańskiej w, w Polsce. Inwestycje z, z badania rozwoju informatyki to jest bardzo ważny sektor, też biotechnologie też jest ważny, sektor lotniczy. A, a, jest nowe projektów z, z Grudziądz, z Lufthansa i General Electric, też będzie bardzo ważny, duży projekt, to jest dobry przykład taki typ inwestycji w Polsce.